Każdy musi jakoś dotrzeć do szkoły. Steven na przykład wybrał rower. W końcu groszem nie śmierdzi. Są też takie osoby, które mają bardziej luksusowe środki transportu. Ło! Chodzi o to, żeby się pokazać. Rower to bieda. W końcu tyle wydałam na fryzjera. Nie trzeba zakładać okularów, żeby wiedzieć, że Lana jest bogata. Skąd ma pieniądze na szofera? Zazdroszczę. Ale nieważne, ile macie pieniędzy, do szkoły i tak trzeba chodzić. O, patrzcie na Stevena. Śpi sobie słodko. Mój syneczek jeszcze w łóżku? Spóźni się do szkoły. Ktoś zamawiał tatusiową pobudkę? Dobra, synuś, wstajemy z kowronku. Steven! Koniec spania, śpiochu! Zawsze to samo. Śniadanie na stole! Jeszcze chwilka. Ech. Dobra, wstałem. Mógłby się sobą zająć. Witaj poranku. Bogate dzieciaki jak Lana budzą się nieco inaczej. Spójrzcie na to słońce. Wstajemy, panienko. Dzień dobry, księżniczko. To już poranek? A tak dobrze spałam. Przygotowałam świeży sok. Dziękuję, Bella. Nie ma to jak pomarańcze z rana. Ale pyszne. Mam nadzieję, że skóra też dobrze wypoczęła. Lepiej się ubiorę. Tylko założę kapciuszki, bo podłoga pewnie zimna. W końcu mogę coś zjeść. Ciekawe, co spakowała mama. Umieram z głodu. O, kocham ją. Ale pięknie pachnie. Mama wie, co dobre. Jak to można jeść?
Lunch, panienko? Tak, ale uczta. Tak się powinno karmić księżniczkę. Dodałem trochę rozmarynu. Sam robiłeś? Nawet rybę dla ciebie złowiłem. A potem powoli smażyłem na patelni. Boże, co to za lunch? Smacznego i zawsze do usług. Pycha. Żartujesz sobie? Nie mów do mnie, parobku. Jutro egzamin, czyli zarywamy dzisiejszą noc. Dobra, muszę się skupić. Ile sypialni ma Louvre? Skąd mam to wiedzieć? Kim jest Mark Twain i ile książek napisał? Za dużo tego. Oczy mi się zamykają. Muszę się zdrzemnąć. Weź się w garść, bo oblejesz test. Może jednak krótka drzemka. Gdzie ja jestem? Chyba źle spałem zeszłej nocy. Ale wystarczy trochę gotówki i wcale nie trzeba się uczyć. Cześć, masz kasę? Tak, tutaj. Taki plik otwiera drzwi do sukcesu. Oto pięćdziesiąt odpowiedzi do testu. Szybko, zanim nas przyłapią. W czwartek mam test z matmy, jak coś. Nie ma problemu. Lana znów chwali się zeszłymi wakacjami. Patrz, jaki miałam fajny hotel. Czekaj, muszę odebrać. O Boże, opowiadaj! Też mogę sobie pojechać na wakacje. Albo poudawać, że byłem. Pora się spakować. To znaczy poszperać w necie. Na pewno szybko nie skończy, czyli mam czas na znalezienie fajnych zdjęć. Co na to twój kamerdyner? To będzie idealny. Jeszcze tylko jedno.
Dobrze, że wczoraj posprzątałem. Ach, no i git. A ta ciągle rozmawia. Pora na selfie. Niby zwykła deska klozetowa, ale zaraz zamieni się w coś zupełnie innego. Muszę ją teraz odłożyć. Uff, udało się. Dobra, to patrz na ten hotel. Ja byłem w lepszym miejscu. Wow, co za widok! No, leciałem nad oceanem. Myślałem, że ta lekcja się nigdy nie skończy. Idziemy? Ale mieliśmy test, co? Myślałem, że oddam pusty. Przynajmniej mamy piątek. Daj znać, co jutro robisz. Możemy iść do kina czy coś. Spoko, na razie, Lana. Wow, ale ma fajną furę. Biała, a taka czysta. A gdzie auto Stevena? To znaczy hulajnoga. Ważne, że jeździ. Nie ma to jak chipsy i konsola. A to kto? Kevin chce iść na spacer? No dobra, stary. Gdzie mam to włożyć? Do plecaka? Zaraz, wezmę reklamówkę. Wiedziałem, żeby ich nie wyrzucać. Ta biała wygląda na mocną. Brzydka, ale co tam. I do środka. Komu potrzebny plecak? Jeszcze trochę rozciągniemy. Idealnie. Bogacze z kolei inaczej rozwiązują takie problemy. Słodycze i komedia romantyczna to idealne połączenie. Szkoda, że mój chłopak taki nie jest. Ciekawe, kto to? Kevin mnie zaprasza na randkę? Tak! Włosy gotowe. Makijaż nieskazitelny. Jeszcze tylko torebka. No i pasujące etui.
Oj, gryzie się z ubraniami. Muszę wybrać coś bardziej neutralnego, na przykład czarna. I jak? Przygnębiający kolor. Czerń bardziej pasuje zimą. Może beżowa. O wiele lepiej, co? Tak, mamy zwycięzcę. Do tego ten telefon i można iść na randkę. Zmęczeni szkołą? Czy po prostu życiem? Wszyscy jesteśmy ludźmi bez względu na rozmiar portfela. Jeśli budżet by was nie ograniczał, co byście zmienili w swojej szkole? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał one two three go na YouTubie.